Rzeczpospolita Sztabińska. Tak nazywano niezwykłe, wręcz eksperymentalne państewko gospodarcze, które w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku stworzył w swoich dobrach hrabia Karol Brzostowski. Był to projekt wyprzedzający swoją epokę o całe dekady. W skład majątku wchodziły huta szkła, nowoczesne zakłady metalowe z odlewnią, fabryka maszyn rolniczych. Hrabia już wtedy produkował skonstruowane przez siebie mechaniczne dojarki i kopaczki do ziemniaków. Do tego browar, gorzelnia wódek gatunkowych, cegielnia, garbarnia i tartak. W Sztabinie nad Biebrzą Brzostowski urządził rzeczną przystań dla statków, którymi wysyłał swoje produkty w świat. Hrabia słynął z niezwykle surowych zasad, ale i zaskakującej troski o ludzi. Dla swoich pracowników założył kasy oszczędnościową oraz pożyczkową z minimalnym oprocentowaniem. Wprowadził też własny kodeks karny, w którym przewidywał kary za takie przewinienia jak włóczęgostwo, pijaństwo czy niedbalstwo. Nawet szynkarz musiał pilnować, by klienci nie przesadzili z alkoholem. Za każdego pijanego to szynkarz płacił sześć złotych grzywny. W latach nieurodzaju hrabia zwalniał włościan z podatków, a gdy komuś spłonęło gospodarstwo, odbudowywał je na własny koszt. Zapewniał też chłopom opiekę zdrowotną i edukację. Najbardziej spektakularny gest pojawił się jednak po jego śmierci. Na mocy testamentu uwłaszczył swoich włościan, oddając im ziemię na własność. Niestety w późniejszych latach dzieło jego życia zostało zniszczone i rozgrabione. Dziś Karola Brzostowskiego uznaje się za jednego z najwybitniejszych reformatorów społeczno-ekonomicznych dziewiętnastego wieku na świecie. Więcej szczegółów znajdziesz pod linkiem w opisie.